Witajcie, z tej strony Jarol2K i dzisiaj witam was w grze CrossfireX. Dlaczego taka gra? No chyba widzicie po tytule. Tak w skrócie jest to pierwsza gra, gdzie wyłączając serwery nie wyłączą tylko trybu online, którego każdy się spodziewa, że wyłączą, tylko wyłączą również tryb single player dla jednego gracza, gdzie tam nie ma żadnych jakby innych graczy. Po prostu gracie sobie sami singla i nie będziecie już tego mogli grać nigdy, nawet jak kupiliście. A przynajmniej na razie tak twórcy twierdzą. Dobra, tak wygląda menu. Nie grałem w tą grę ani razu, jak widzicie. Mam 0 expa, 0 wszystkiego, totalnie nic. Stawiam, że campaign to jest to, co nas tutaj interesuje. Sezon pierwszy, sezon drugi. O kurde, a co to jest? You need to purchase the single player campaign? Wait, to jeszcze drugą część trzeba kupić? Jak oglądałem gameplaye, to po prostu była całość. No tak, bo zakupu już wyłączyli. Czyli nawet już teraz, nawet jeżeli jeszcze wiecie, że ta gra jest, bo ona chyba jest tam któregoś maja wyłączona. Okej, gra się zacznie za 3 sekundy. Bardzo dziwnie, czyli jeżeli chcielibyście teraz zagrać całą kampanię, ja muszę zobaczyć, ja to muszę przejść. Jeżeli tak jest faktycznie, to nawet teraz nie możecie zagrać całej kampanii, bo wam tą możliwość jakby już odebrali. A to robiło Remedy, czyli na przykład twórcy Control. Albo jak dobrze pamiętam chyba Quantum Breaka jeszcze, więc to nie są jakieś tam pierdzi gierki, tylko to są fajne gry fabularne. No ciekawe, dobra. Gram na padzie, zobaczmy, recommended, oby oddał. Mam nadzieję, że w razie czego będzie można zmienić. Extraction. Więc ogólnie chciałem dzisiaj tak porozmawiać, nie wiem, jaki długi będzie ten gameplay. Okej, zobaczmy może trochę cutscenki.
Information is the most powerful weapon. If it was possible to see into the future,
W skrócie mamy odciąć głowę wężowi, czyli zabić jakiegoś ważnego typka. A drugie to chciałem dopowiedzieć, że grafika na ten moment wygląda jak kupsko i wygląda jak gra, która mogłaby wyjść na PlayStation 3 albo Xboxa 360.
Mission is go! Vanguard 1, take us down! Okay! Morales! Go, go, go! Haul! Go, go, go!
Okej, chyba wchodzimy do akcji. Oszczędziłem wam trochę tej cutscenki. Wow. Wow, ja nie umiem grać. Jakiś może... <laughs> Wow, ile wybuchów. Dziwne hitmarki zamiast...
Zamiast środka pustego, to środek jest wypełniony tego hitmarku. Okej, no dobra, tu już graficznie wygląda to trochę lepiej, nie jest to już PlayStation 3, aczkolwiek po jakiejś optymalizacji wydaje mi się, że dałoby się coś takiego zrobić na PlayStation 3. Podnieśmy go. X.
Hall, is it Steiner? Negative. This is not Steiner. Shit. We got a plan here or what?
Oj, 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 chyba nasz plan się nie powiódł i to nie zabiliśmy tego typa, co mieliśmy go zabić. I się już nie będziemy mogli ewakuować. Jest to tam jedna w ogóle z najgorszych gier jakiegoś roku wybrana, nie wiem, 2020 chyba. Teraz wam się pewnie wyświetli data. Wygląda to nie tak źle. Będziecie mieli teraz taki gameplay experience jak na targach, nie? Bo ja nie jestem totalnie zaznajomiony z graniem na padzie. W sensie jestem zaznajomiony z graniem na padzie, ale nie umiem grać w FPS-y na padzie. Nie wiem, gdzie mam iść tutaj? Chyba nie. Siema. To jest poziom normalny, to trochę zbyt łatwy bym powiedział. I ta gra wyszła tylko, jak wiecie, też na Xboxie, więc muszę grać na padzie jakby. Wsparcia nie ma. Co to jest to? Slow-mo, okej. <laughs> Dziwne to. O Boże, dobra. I co chciałem wcześniej w ogóle powiedzieć, no to, że dzisiaj tak chciałem trochę porozmawiać na temat właśnie tego, że problem cyfrowych gier jest taki, że one i gier usług, że one z odejściem utracimy do nich dostęp tak jakby no na zawsze prawdopodobnie i w tym momencie, jeżeli twórcy tego teraz tutaj singla co gram nie zmienią nic, nie przebudują tej gry, to nie będziemy mieli też dostępu właśnie do tego trybu single player. Nieważne, czy on jest zły, czy nie, każdy lubi czasem jakiegoś krapa sobie zagrać. Ale odebranie dostępu do trybu single player to jest kurde zbrodnia według mnie. Pomyślcie sobie, Ubisoft ma gigantyczne marki. Watch Dogs akurat można grać offline, ale pomyślcie sobie o The Division. Ja jako fan The Division grałem masę czasu. Chyba muszę pomóc, nie? Nie, nie muszę, okej, no to skaczemy.
Go, go! Just grab the cable.
Tylko złap kable.
Jako fan The Division, jeżeli oni będą chcieli wyłączyć The Division serwery,
Lay down cover fire!
to wyłączą całą grę, bo tam bez internetu to co najwyżej sobie będziecie do lobby, będziecie mogli zmienić ustawienia, że nie macie, bo nie macie połączenia z internetem i tyle. I tam duża część jest versus... Ja lubiłem grać po prostu sobie na boty, tak jakby kampanię przechodzić. Wow, wow, wow. Nie ma w ogóle tu praktycznie wspomagania. No bo jest jakieś tragiczne, a potrzebuję więcej. Wybuchnie? No chociaż to, chociaż to. Mi wspomaganie by się bardzo przydało. No, graficznie nie, ale zobaczcie cień chociażby, jaki jest kurde taki... Nie.
This hotel's getting a...
I przypomnę jeszcze tylko, że tą grę robiło osobno single player Remedy i multiplayer osobno robiło jakieś inne studio, ale nie jestem w stanie sobie z pamięci powiedzieć, jakie to było studio. Ło, wślizgi też można robić. A my chyba mamy tu przebiec.
Go, go, go! Don't stop! We're sitting ducks out here! Over here! We get through that door?
Biegnę, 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 biegnę. No jest trochę drętwa ta gierka. Nie powiem, że nie. Tutaj coś czuję, że zabrakło bardziej budżetu, żeby to wszystko tak jakby dopracować.
Can you
Zobaczymy, na razie nie jest aż tak źle, ale czuć, że jest sztywno.
go around? Check over the wall. Check it out! Easy climb! Ha! Nothing about this mission's been easy.
Okej. To oprócz tego przypadku The Division, które jeżeli wygaśnie, to nam utracimy dostęp do wszystkiego i to mi się absolutnie nie podoba.
I'd never paid much dreamer. In this line of work, an active imagination can kill you.
Powinno to być jakoś rozwiązane lepiej.
That's what made this dream so strange. Too real.
Wow, obudziliśmy się teraz.
More than a dream. What the hell?
Okej, taka retrospekcja, ale jeszcze chciałem powiedzieć na temat gier, jeżeli chodzi na PC. Zobaczcie, że na konsolach wystarczy kupić grę pudełkową i tą grę możecie pożyczyć znajomemu bez problemu, sobie pograć czy cokolwiek, zainstalować. Zainstalować możecie, czego na komputerze w tych czasach macie zazwyczaj do pudełka kod dorzucany. No, w zasadzie na komputerze to już musicie kupić grę cyfrowo, żeby sobie w nią pograć. Tak jest też najszybciej. No i po prostu no, po jednym użyciu już to pudełko jest do wyrzucenia w zasadzie. I to mi się bardzo nie podoba, bo na przykład taka gra Dirt 2. W Dircie 2 Kenbok miał taką jedną z głównych ról, gdzie nas oprowadzał po tym całym miasteczku i podążał razem z nami kampanią. Chciałem sobie tą grę kupić.
Your brother.
Ona wyszła na Steama.
He's not dead.
Pudełek nie ma.
Safe.
Znaczy są pudełka z płytą, ale co mi po tym, jeżeli trzeba mieć klucz na Steama? Na Steamie nie kupisz, bo wygasły licencje. Keyshopy, cena 2,5 tysiąca wzwyż. Jak to kupić? Na PC-cie aktualnie jedynym rozwiązaniem jest piractwo. Nie możecie tej gry absolutnie sobie już zagrać. I pewnie nigdy sobie nie zagracie legalnie na PC-cie w tę grę. Na konsolach o tyle jest dobrze, że można sobie jeszcze dokupić tą płytkę właśnie używaną i sobie zagrać. I dlatego ja tak bardzo lubię w konsolach to. Dlatego mnie między innymi kupiłem tą konsolę, żeby sobie na przykład kupić takie gry stare jak Forza Horizon 1, Forza Horizon 2, jakieś tam inne gry Red Dead Redemption, no akurat to był tylko ekskluzyw, ale takie gierki, których na PC nie mogę zagrać, albo na przykład wygasły. Ostatnio właśnie kupiłem Dirta 2, no i prędzej czy później spodziewajcie się jakiegoś filmiku z tej gierki, bo będę sobie w niego grał. Ale jest też więcej takich gier. Ja właśnie chciałem wam o tym tak ogólnie przypomnieć, że trzeba pamiętać, nie wiem jak to... Chodzi mi o to, że musimy walczyć o to, żeby w grze był tryb offline.
I was lucky to get you out of there. I know you guys were close, man.
Bo jeżeli na przykład ta gra wygaśnie, jakby twórcy zakończą jej sprzedaż, to po jakimś czasie właśnie wyłączą też serwery tej gry, no bo po co mają utrzymywać serwery gry, gdy już nie zarabiają z tej gry.
Puts you in charge. Just like old times.
Mówię o przypadku właśnie jak jest tutaj w CrossfireX.
We need to evac, man.
I nie mając żadnego trybu offline, takiego, żeby sobie przejść kampanię, właśnie w tym momencie utracimy dostęp całkowicie do tej gry, mimo że ją kupiliśmy za
His radio. Sure he's dead.
No doubt.
jakąś tam kwotę.
So what do you think? We
I w tym momencie CrossfireX, ktoś kupił sobie tą kampanię, bo tą drugą część się chyba kupuje.
We lost Calvin getting here. We're not gonna make the border. What about the comms tower Blacklist set up next to the hotel?
On traci dostęp na zawsze.
might use their gear to call the local
Wydał pieniądze i już nigdy w tą grę sobie nie zagra.
Contact our ride.
Więc musimy dbać o to, żeby zawsze w grze był jakiś tryb offline, jeżeli ta gra posiada single player.
You take care of the LZ and avoid enemy contact if you can. Stay safe.
Okay.
No i ja kiedyś chciałem, żeby jeszcze te gry pudełkowe nie wymagały tego klucza, żeby można było to tak robić jak na konsolach, ale wydaje mi się, że to w ogóle jest...
Randall and I will take care of the comms tower. Well, let's go.
To jest niewykonalne nigdy, nie? Że już zostaniemy z tymi pudełkami i kluczami na Steama czy Origina raz na zawsze i nigdy więcej to się nie zmieni.
Let's get to that comms tower, Randall.
Prędzej konsole powtórzą to co my, niż pecety przejdą na tryb taki dystrybucji jak konsole.
Not too far. Plenty of angry rebels between us and it, though. Let's make this quick.
O ile się nie mylę, chyba Need for Speed 2015
Snatching Steiner had become impossible.
chyba nie posiada trybu offline, ale nie jestem teraz tego taki pewien.
Blacklist and every local rebel under their command knew we were here.
Wiem, że swego czasu pierwszą taką głośną grą było SimCity, taki remaster chyba właśnie w 2013 roku wychodził i wtedy to było bardzo, ale to bardzo hejtowane, że jak to?
The mission now, my responsibility, was to get the rest of us out alive.
Gra, nie można grać sobie offline i na przykład jeżeli by gracze nie wpłynęli na odbiór tej gry tak jak wtedy wpłynęli, że trzeba mieć ten internet.
Control the horses chaos. Risk and some blackmail. Asgardia was an unstable region, just the sort of place terrorists like Blacklist prey on.
Wiecie, 2013 jeszcze nie każdy miał internet, to było 10 lat temu.
But we didn't know why we were here, what the plan was, but we'd soon learn.
Stały dostęp do internetu musiał być, bo jeżeli cię rozłączyło z internetem, no to wyłączała ci się gra. Jeżeli oni by tam wyłączyli serwery i tego nie zrobili, nie naprawili, nie zmienili, bo to, albo naprawili, jak to woli, to pewnie ja obstawiam, że te SimCity będzie miał wyłączone serwery za jakieś 2-3 lata, bo już teraz wyłączyli serwery z okresów, znaczy grom właśnie z tego okresu, między innymi głośny ostatnio Medal of Honor Warfighter miał wyłączone serwery, więc kurde, no martwi mnie przyszłość różnych gier, jak to będzie wyglądało, bo ja no, lubię grać te starsze gry, albo do niektórych gier powracać.
Somebody's been living here. Military, but I haven't seen civilians. Once
Na szczęście Medal of Honor Warfighter single player jest bezpieczny, tylko multiplayer tracimy, ale przy takim, no teraz nie jestem pewien, ale Need for Speed 2015 jest chyba tylko online, jak dobrze pamiętam, więc muszę się teraz dowiedzieć, trochę mnie to zmartwiło. Teraz wam się wyświetli pewnie na ekranie, jak sprawdziłem, czy faktycznie, jeżeli wyłączą serwery 2.15, to stracimy singla. Nie wiem, teraz wam się wyświetla. U, moi drodzy, patrzcie teraz. Wow, pamiętacie, jak był początek Battlefield 3? Witam was kawałek dalej. Zmieniamy brońkę. Trochę się bardziej teraz na fabule chcę skupić, na kampanii. Oj. Zmieniłem parę ustawień graficznych, więc muszę tutaj dopowiedzieć, że gameplay się troszeczkę zmienił względem tego, że mamy 60 klatek, bo grałem w trybie quality, gdzie mamy niby ray tracing, moi drodzy. Nie wiem, gdzie ten ray tracing był, ale kurde, niby był. Tak na oko strzelam, tam chyba nie trafię. Pyk. I sobie jeszcze włączyłem wspomaganie celowania. Ale na snajperkę to widzę nie działa. No nie, no to nie jest najgorsza gra 2000. Znaczy, nie jest w ogóle jakąś mega słabą grą. Mi się gra spoko. Fuck.
It's a comms tower. Getting close.
Najgorzej, jak mi się jeszcze spodoba i będę chciał sobie zagrać tą drugą część kampanii, a będzie ona jest zablokowana. Nie można jej kupić. Twórcy chociaż mogli ją dać za darmo, jeżeli ta gra będzie porzucona.
You okay? Not really!
Heading for the stairs.
No cały czas mam snajperkę jak coś.
I think that's all of them. Where's the exit?
According to Evelyn's intel, there should be a door to the lobby, near the bar.
No zobaczcie, tutaj to wszystko jest takie według mnie bardzo szczegółowe. Tutaj te wszystkie takie, no nie wiem, elemenciki według mnie tutaj dosyć mocno się graficznie postarali. O, wow, wow. To skąd? Stąd?
I think I found the exit.
No nie, no ten twardszy jakiś. Zostaje? Nie.
This'll create a distraction. Time to go!
O kurde, jaka akcyjka. Jebnie. O! Kurwa, fajna ta gierka. Dobra, ja już wam chyba nie będę tego przedłużał. Zagrajcie sobie sami, to jest darmowa wersja jakby. Jak macie Xboxa, to sobie jak najbardziej możecie to zagrać.
You stirred up a hornet's nest at the hotel.
I chyba tyle. No, poziom w tunelach, w kanałach.
Heard that room all over.
<laughs> Musiał oczywiście być.
Chance of making it out.
Czekam jeszcze za poziomem w pociągu.
That
Dobra, ja się z wami żegnam. Do jakiegoś kolejnego odcinka. Ta gierka mi się podoba. Powiedziałem wam o problemie, jaki istnieje i coraz częściej się będzie pojawiał.
go home without it. Tell my wife, his sister, that I let him die.
Niestety do następnego, mam nadzieję bardziej radosnego. Pa, pa.
Push the thought away.
How's it look out there, Randall?
They're searching for you, but they're making